Jak się kończy przyzwalanie jeżdżeniu po polu, kiedy nie ma nic zasianego. Potem to już nikt nie patrzy, czy jest zasiane, czy nie. Wszystko mają w dupie. Ja muszę robić takie jakieś dziwne przepusty, żeby ktoś, jakiś tępak, pomyślał, zanim wjedzie. I tu jeżdżą myśliwi, bo jest terenowy samochód, jeździ jakiś ciągnik. Jeżdżą po prostu przez całe pole, jak po swoim. Powiem wam, że się zapieniłem teraz dosłownie, bo jeszcze tutaj to taka mała szkoda, można byłoby powiedzieć. No ale patrzcie, co tutaj się dzieje. No to jest jakaś kpina jest. Człowiek jeździ, wyrabia pole, równa, a tu nawet pojadą w deszcz, żeby kolejny zrobić. No zobaczcie, no to taki, no trzeba być totalnym imbecylem, ale zamykamy teraz przejazdy. Ja tu zaraz coś wymyślę. Fotopułapkę i zobaczycie. Może jak ktoś zapłaci jeden czy drugi raz, to się nauczy. Nie ma jeżdżenia po polach. Drogi są od tego.